Siemano, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem PeposlawAND dzisiaj jest ze mną Dawid Hehe z kanału The Dawid Hehe. Powiedz siema. Dzień dobry.
Cześć. <laughs>
<laughs> A dzisiaj gramy sobie w Agara.
Sam jesteś nie gra, okej.
Tak, to się nagrywa. <laughs> Będziesz na YouTubie.
Ja mam... Ja mam ten początek, co się pomyliłeś.
Masz to? Dobra, u Dawidzie, u Dawida, u Dawida.
No mam.
Link do kanału Dawida będzie w opisie. Dawid, musimy się spotkać. Prawy, prawy dolny?
Eee, to lewy...
Lewy dolny?
Nie.
Nie ma. Tortury.
Lewy dolny.
Dobra. Idę.
Zjedli mnie. To prawy górny.
Jezus Maria, to ty wyjdziesz jeden.
<laughs> Nie przeżywaj tak.
Dobra, ja mam dziewięćdziesiąt masy.
A ja piętnaście.
<laughs> Jak się znajdziemy, to dam ci W. <laughs> Będę, będę musiał chyba.
Jej. E, pochwalić ci się?
Ej, co? O diabeł!
Zjedli.
Nie! Myszka mi nie zadziałała!
E, może trochę mniej... Ej, mniej emocji.
No.
Ja gram na głośnikach.
A ty grasz na głośnikach.
Jak na głośnikach. Głośniki być fajne.
Na głośnikach. Głośniki być gówniane. To prawy dolny.
Ja cię, ciebie w ogóle nie słychać, pewnie mnie też.
Prawy dolny.
To lewy górny.
Idiota, prawy dolny!
Dobra.
No to chodź prawy.
A gdzie jest środek?
W dupie. Na środku.
Proszę się nie wyrażać. Przynajmniej na moich odcinkach.
Na twoich to właśnie mogę. Bo na twoich gówno się dzieje. Bo ja tutaj...
Dzięki, że tak uważasz.
Czekaj, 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 stój! Uuu, darmowe jedzonko, darmowe jedzonko! Przyszło do...
Ile masz sub?
Fuck! Kurde! Włączcie dziewięćdziesiąt!
No.
Z czego żeś ryja?
To nie ja.
To ogarnij tego małego pedała.
To jest.
Sam jesteś pedałem.
Geju jeden.
Koniec. Gdzie jesteś? To chodź w prawy górny.
Widzę.
Halo.
Czekaj, tu jest jakiś kutas. Naprawdę!
Się drze.
<laughs> Jakiś kutas był! Dosłownie.
Tobie pewnie nawet w szachach krzyczysz.
No, prawy górny?
Świetnie ułożone zdanie.
Prawy górny, panie?
Tak, prawy górny.
Idę. Jestem różowy. Taki kolor trochę...
Okej.
<laughs> Trochę homo.
Omo, omo, omo.
Czy ciebie zjedli?
E, e, nie, ja jestem w prawym górnym.
To ja idę do ciebie, bo mnie tak.
<laughs> Ja mam sto trzydzieści masy.
Nie chwal się.
Ja będę. O, diabeł, tu idzie taki duży bydlak tutaj jest taki.
Super. Ginę. Ginę.
Ja jestem na dwóch częściach rozdzielony, jedna ma sto, sto masy, a druga ma siedemdziesiąt.
A pierwsza?
Pierwsza gówniana. Przecież tam jest duży, ja mu się nie pokazuję.
A ile nawiązujesz?
Co mówisz?
Czy lubisz placki?
Nie słyszę. Lubię placki, tak lubię, lubię. A lubię.
Da, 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 da.
Da, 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 da. Da, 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 da. O, tak to ja jakiś tej. Zjem go. Ej, Dawid, chodzi tutaj mnie do człowieka. Bo tutaj jest taki tak to ja.
Wiesz, że to ja?
To ty?
Nie, to ja.
Aha. A jaki, ma, a jaki masz kolor?
Tak, to ja. Niebieski?
A to ja, dzień dobry. Witam.
Żartujesz.
Nie! O, ty jeden ci widać mocy!
Ej, czekaj chwilę.
Ej, czekaj!
Bij się w niego.
O! O, ja zjadłem go! Przylej do mnie, przylej do mnie, to ci, to ci, to ci W oddam.
Widzisz, dzięki mi. Czekaj, idę od ciebie.
To ci trochę W oddam. O, to jest Wun Wun, który już zdechł. <clears throat> Czekam na ciebie, Dawidzie!
Za oknem jest. Zjadł cię?
Czekam na ciebie, Dawid!
To sobie poczekasz.
Twoja stara! Czekaj, gdzie jest stój? Ja mam z nim sojusz.
Może być cicho.
Czekaj, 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 ja mam soja. O, oddaję mi masę. Czekaj, przyjdź do mnie, pozbieraj trochę masy sobie, przyjdź do mnie i zjemy mojego sojusznika.
Jeszcze trochę, a w ogóle tego na YouTube nie wrzucę.
No tak, tak, sojusz, idioto.
Powiedz coś jeszcze.
Nie mówiłem do ciebie. Do tego sojusznika mojego. A daj mi masy! Ja chcę masę! No daj jeszcze!
Ja mam dwadzieścia.
E, fajnie. On mnie chce zjeść, ale on mnie nie zje. A mor... Kurde! Siódme miejsce! Dawid, gdzie jesteś?
Tomas? Tomas jest Niemiec.
No tak, ale Tomasz mnie zjadł. Tak, nie mogę nawet tych botów je zjeść.
Nie słyszę, nie słyszę cię.
Ale lagi! Też masz takie lagi? Też masz lagi?
Nie.
Ja miałem laga.
Ja nie mam neta z kartonu.
<laughs> Ja też nie.
No chyba tak.
No chyba nie.
Tak to ja.
Tak to ty?
Czy, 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 tu jakiś, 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 czekaj.
On ma miecz za żywa.
Tu jest trzecie miejsce. Taki gówno. Ci powiem.
To widzisz, to już trochę mniej.
Franek W? Jakiś... Nie, jakiś debil przynieść mi jakieś małe buty. I się na nie rozdziela. Już jest na cztery rozdzielony. Jaki pedał.
Ja mam trzy sobie fajne. Ja,
<laughs> Serio, każdy we mnie wjeżdża.
ja, ja piję w siebie.
Dawid, gdzie jesteś?
Tam i tu.
To znaczy...
E, u siebie w domu.
Aha, <laughs> fajnie. A ty masz dom w ogóle?
Ty mieszkasz w kartonie.
A ty w stodole.
Nie.
To super.
Magic!
Uuu, Tomas! Idiota głupi! Muszę cię...
<laughs>
Zjadł mnie! Znowu mnie zjadł!
Ej, wiesz ile mam kasy?
Idiota głupi! To jest niemiłe!
Ej, czemu każdy we mnie wjeżdża?
No bo jesteś ładny.
Nie wiem.
Tak to ja.
Kurta ci w dupę wjeżdża.
A! Ej, wiesz ile mam masy?
Nie. O tak, to ja, to ja, tutaj, Peposlaw, widzisz? Siemanko! Zjadłeś mnie pedale!
<laughs>
Nie wyzywałem zielonym! Czekaj, idę do ciebie.
Nie, jeszcze mnie wyzywaj, dam ci masę, wiesz?
Bana ci dam Agara! A gdzie ty jesteś?
On zjadł.
Gdybym, gdybym miał.
Tam gdzie byłeś? Jesteś tam gdzie byłeś, bo ja nie wiem gdzie ty byłeś.
Zostałem zjedzony.
Zostałeś zjedzony. Przykro mi.
Free mass!
Ho!
Ty jesteś mały. Mały.
Omo, omo! Uuu, ile masy! Uciekaj, cicho! Uciekam stąd!
Zgaduję, że zaraz giniesz i się wydrzesz.
Yy, cicho! Cicho bądź!
Mów wyraźnie i głośniej.
Ujo! O, co ja się zrobił? Halo, halo, nie.
Ej, wiesz co, nie włączyłem nagrywania.
No i mam cię w dupie, ale u mnie się nagrywa, jest dobrze. Czekaj, u mnie się nagrywa, u mnie się nagrywa.
Jeszcze sprawdź. Na pewno będziesz miał dużo lajków.
No ja będę miał więcej od ciebie.
Trzy?
Co?
Nie, jak będzie pięć lajków, to rzucam kolejny.
<laughs> Jak będzie jeden like, to rzucam kolejny.
Pięć. Ty nawet tyle widzów, tyle widzów nie masz.
Nie, miałem dwieście wyświetleń.
Świetnie.
Halo, halo.
A kto ci je nabił? Mama?
<laughs> Twoja stara.
A. Żeby zaraz twoja.
Spadł. Super, nie?
Czekaj, wbijam na bombsite.
Cicho! Dawaj masę!
Ej, jaki masz skin w C S-ie, twój najdroższy?
A W P Dragon Lore.
A. A ile jest warty?
Nie wiem, nie interesuje mnie to.
A, warto wiedzieć. Pytam się jego, o jego skin, a on z A W P Dragon Lore, która jest do zdobycia wyjaśnia. Najlepszy będzie drzewo.
Kurde! Fuck! Gdzie jesteś, Dawid, bo ja bez ciebie nie dam rady.
Nie. Ale masz echo.
Co?
Echo masz.
Ty masz echo. Twoja stara, twoja stara ma echo.
Nie. Żeby zaraz twoja nie miała.
Nie będzie. U diabłów, ale mnie dziad.
Ej, jak zginiesz, to kończymy.
A dlaczego? Ile, ile to już się nagrywa? Poczekaj.
dwanaście minut?
Nie, nie, nie.
Nie krzycz tak.
Dobra. Nie musisz pisać.
O Boże, zjedli mnie.
Dobra, dwanaście minut. Także... E, Dawid, pożegnaj się, tak ładnie.
Ładnie się pożegnałem.
<laughs> O, siemano, cześć, no i pa pa.
Cześć.